Dzień dobry. W obecnych wideowarsztatach przedstawimy, jak poprawnie przeprowadzić instalację modemu wewnętrznego. Uwaga! Prezentowane na filmie wskazówki wymagają podstawowych umiejętności obsługi i znajomości budowy komputera. Redakcja nie ponosi odpowiedzialności za ewentualne szkody powstałe w wyniku niewłaściwego montażu. W pudełku oprócz karty modemu znajduje się płyta C D ROM ze sterownikami i instrukcją obsługi oraz telefoniczne kable połączeniowe. Wyłączamy zasilanie komputera i odłączamy kabel zasilający. Następnie dotykamy dowolnej powierzchni metalowej na obudowie komputera, aby w ten sposób uziemić go i rozładować. Jeżeli nie potrafimy rozpoznać złącza P C I, do którego powinniśmy włożyć modem, to możemy pomóc sobie instrukcją. Złącze P C I znajduje się pomiędzy czarnym złączem I S A i brązowym złączem A G P. Przygotowując się do włożenia karty z obudowy usuwamy zaślepkę, w miejscu której przykręcimy modem. Modem zapakowany jest w specjalnym antystatycznym opakowaniu. Wyjmując go, starajmy nie dotykać się powierzchni karty i trzymać go jedynie za krawędzie. Podczas wkładania karty do portu P C I poczujemy opór, który pokonujemy zdecydowanym dociśnięciem karty w kierunku płyty głównej. Sprawdzamy, czy karta modemu równo weszła w złącze i jeśli wszystko jest w porządku, przykręcamy ją do obudowy. Na zakończenie części instalacji sprzętowej ponownie zakładamy obudowę, podłączamy kabel linii telefonicznej do znajdującego się na karcie modemu gniazda oznaczonego Line, a do gniazda oznaczonego Phone podłączamy kabel biegnący do aparatu telefonicznego. Teraz możemy podłączyć do komputera kabel zasilający i przejść do instalacji sterowników. Po zainstalowaniu modemu na płycie głównej musimy wgrać jeszcze odpowiednie sterowniki. Uruchamiamy komputer i zanim załaduje się system, wyjmujemy z pudełka płytę ze sterownikami. W momencie wykrycia modemu system poprosi nas o wskazanie źródła, z którego ma pobrać sterowniki. Zaznaczamy opcję Pokaż wszystkie dostępne sterowniki i wkładamy płytę do napędu C D ROM. W oknie dialogowym Instalacja z dysku wpisujemy D Windows, gdzie D oznacza napęd C D ROM. Aby sprawdzić poprawność instalacji modemu, wchodzimy do panelu sterowania komputera i klikamy na ikonę modemy. Następnie wypełniamy pola w oknie Informacje o lokalizacji. W oknie właściwości modemu wybieramy zakładkę Diagnostyka. Tutaj klikamy przycisk Dodatkowe informacje. Po chwili na ekranie zobaczymy okno Więcej informacji z opisem funkcji modemu. Oznacza to, że instalacja przebiegła pomyślnie.